Cześć, z tej strony Kamil, wtorek, osiemnasta, kolejna kryptowiedza przed nami, zaczynamy. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o zjawisku, które towarzyszy nam, inwestorom na różnych rynkach, nie tylko chodzi o rynek kryptowalut. To jest zjawisko pewności wstecznej. Polega to na tym, kiedy ona się pojawia. Przeważnie pojawia się wtedy, kiedy patrzymy na lewą stronę wykresu, czyli to, co już kiedyś miało miejsce. Mówimy, tu bym kupił, tu bym sprzedał, miałbym tyle, mogłem zainwestować tyle, to miałbym tyle. To jest zjawisko, które towarzyszy, można powiedzieć, większości, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy, których coś ominęło na rynku, mają, mają gdzieś takie odczucie właśnie tej pewności wstecznej. Chciałbym o tym porozmawiać i chciałbym Wam rzucić dzisiaj kilka takich przykładów. Porozmawiamy o tym, jak inwestor danego aktywa, którego będziecie widzieli wykres, wrzucę Wam wykres, jak inwestor danego aktywa może się czuć w takich momentach, a jak z perspektywy czasu gdzieś tam wszystko się rozwinęło. Więc mam nadzieję, że taki odcinek, w którym znowu wejdziemy w tę, w taką, można powiedzieć, trochę psychologię tego, czego doświadczamy na tym rynku krypto, porozmawiamy sobie o tym konkretnie i w jaki sposób nam to pomoże w przyszłości. Więc rozpoczynamy. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, zawsze w opisach pod każdym filmem macie dostęp do naszych grup na Telegramie. Brainstorm, ogłoszenia, dołączajcie do nas, tam rozmawiamy, tam dzielimy się analizami, tam poruszamy różne ciekawe tematy, więc nie może Was zabraknąć. Teraz rozpoczynamy już odcinek Go. Gdy w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące, dwa tysiące szesnastym, siedemnastym, osiemnastym gdzieś tam działałem sobie po cichu z różnymi, różnymi osobami, to wiem, jak często, jak często pojawiały się takie pretensje do samego siebie, że nie zrobiłem czegoś inaczej. Patrząc wstecz, patrząc właśnie na lewą stronę wykresu, możemy sobie zadawać pytanie, dlaczego ja wtedy byłem taki głupi, dlaczego nie kupiłem więcej lub dlaczego nie sprzedałem w tamtym momencie. To jest zjawisko tej pewności wstecznej. Każdemu, każdego gdzieś to tam dotyczy. Tak naprawdę chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać o tym, że nie da się, nie da się idealnie po prostu na tym rynku kryptowalut wszczelić idealną górkę, wszczelić w idealny dołek, postępować idealnie, bo wszyscy mamy świadomość, wszyscy jakby chcielibyśmy czuć tak, że to my dyrygujemy rynkiem, czyli jeżeli my sprzedajemy, to wszystko leci w dół, sprzedaliśmy na górce. Jeżeli my kupujemy, to od razu natychmiastowo ma wszystko lecieć w górę i mamy dostać taką natychmiastową gratyfikację za swoje, swoje czyny. I powiem szczerze, że ja też z tym się jeszcze łapię. Bardzo często, nawet teraz, po tych sześciu, sześciu, już ponad sześciu latach, spotykam się, łapię się na tym, że wchodzę w jakąś pozycję i mam świadomość tego, że ta pozycja jest dobra fundamentalnie, ale mało się dzieje, nie idzie w tą stronę, w którą chcę, żeby szło i zaczynają się pojawiać, zaczynają się pojawiać przeróżne, przeróżne gdzieś tam takie wątpliwości w głowie. To będzie towarzyszyło nam zawsze. Nieważne jak dobry jesteś, nieważne jakie masz wyczucie, zawsze ktoś będzie lepszy od ciebie, zawsze ktoś może sprzedać wyżej lub zawsze ktoś może kupić niżej.
I to jest coś, z czym trzeba sobie poradzić. W tym momencie chciałbym Wam rzucić jeden wykres. Patrząc na ten wykres, można stwierdzić, że no, ktoś ładnie się przejechał, czyli wystrzeliliśmy tam gdzieś do trzydziestu dolarów i nagle typowe pump and dump spadliśmy, spadliśmy jeszcze szybciej w dół i można powiedzieć, no karuzela, karuzela w jedną, w drugą stronę, no i nie wysiadło na trzydziestu dolarach, ominęło mnie razy trzydzieści. Jestem, jestem znowu na moim punkcie wejścia, w sumie bez sensu, może warto to wszystko sprzedać, może warto o tym zapomnieć, może to tylko chwila, był one, one time, one, one way ticket, tylko raz można się było na to załapać i w tym momencie już to nie ma sensu. I ten wykres, który widzicie, to jest wykres kryptowaluty, którą każdy, każdy z Was zna. To jest wykres Bitcoina. Bitcoina na bardzo wczesnym etapie. Tak Bitcoin zachowywał się na samym początku. Były wybicia, były wybicia razy dwadzieścia, razy trzydzieści, które były gaszone. Stosunkowo mało był wolumen, mały też zainteresowany, ale dało się ogromne pieniądze zarobić. Jeżeli przeanalizujemy sobie różne wpisy na Bitcoin Talk, to tam można zobaczyć, jak ludzie na to reagowali, jak mówili, że to był jedyny taki strzał, że nie da się już później, tak szybko spa-, tak szybko wzrosło, spadł, kto sprzedał, ten sprzedał zarobiony, reszta całkowicie bez sensu. W tym momencie jestem, jesteśmy z Bitcoinem na jedenastu tysiącach, czyli jedenaście tysięcy razy wyżej. I chcę Wam powiedzieć to, że znowu zjawisko pewności wstecznej. Gdy sobie patrzymy na ten wykres, to zwróćcie uwagę, że każdy, jakby każdy z nas yy, gdzieś to tam przerabia, że mówi: kupiłbym bitcoina wtedy i teraz bym trzymał, to teraz bym wszystko sprzedał. Gówno, gówno, prawda. Chodzi o to, że podczas całej tej drogi, no, gdy bitcoin najpierw był po dolar, poniżej dolara, dolar, trzydzieści dolarów, znowu dolar, gdzieś tam sto dolarów, tysiąc dolarów, później znowu na sto, podczas całej tej drogi bylibyście wykolej-, wykolejeni kilka, kilkanaście, kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy. To jest najtrudniejsze. To jest, najtrudniejsze jest to, że patrząc w lewą stronę na ten wykres, nie, nie jesteśmy w stanie po prostu sobie w ogóle jakby utożsamić się z tym, jak dana osoba, jakie emocje dana osoba gdzieś miała w sobie, przechodząc przez cały ten, cały ten cykl. My widzimy tylko, że coś wzrosło z jednego dolara do trzydziestu dolarów w przeciągu kilku miesięcy, później spadło do jednego dolara i myślimy, no dobra, no pewnie bym przetrzymał to wszystko. Nie, tak to faktycznie działa. Całe te emocje, wszystko to, co się dzieje wokół, to jest coś, co powoduje, że albo sprzedajemy, albo kupujemy, albo holdujemy jeszcze jakiś czas. Trzeba mieć niezwykle duże jaja, żeby przeholdować coś przez kilka, kilka lat i z kilku dolarów do kilku tysięcy to jest najtrudniejsza, najtrudniejsza zagrywka.
I jeżeli w tym momencie jesteśmy na tym rynku, dużo się dzieje, tak naprawdę mam, nie mamy tej pewności, czy, czy to już jest ten rynek byka, czy rynek niedźwiedzia, patrzymy, nie widzimy tej prawej strony wykresu, nie wiemy, co tam się stanie, co nas czeka. Znowu za kilka lat ktoś będzie patrzył na ten wykres, który my teraz mamy przed sobą i powie, no tak, wtedy bym był, to może bym kupił więcej, wtedy za kilka miesięcy byłbym na górze, lub wtedy bym, za kilka lat ktoś będzie patrzył, wtedy bym sprzedał wszystko. To jest zjawisko pewności wstecznej, które nie da się całkowicie wyeliminować z rynku krypto. I chcę Wam rzucić jeszcze jeden wykres. Zjawisko pewności wstecznej i to wszystko działa też w drugą stronę, czyli mógłbym, e, mogłem wtedy sprzedać. Gdy widzicie taki, tego typu wykres, czyli wykres, który miał niesamowite wzrosty, nagle spadł tak ogromnie, odbił lekko, to zastanawiacie się, może to jest ten właśnie czas, żeby teraz wejść, żeby uśrednić. Taka sytuacja była w grudniu, była w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Po ogromnych spadkach z stycznia, lutego, dużo osób, w tym ja, kupowaliśmy na ogromnych, ogromnych spadkach z taką wizją tego, że może ten rynek jeszcze odpali. Stało się całkowicie inaczej przez następne półtorej roku. Nadal spadaliśmy, nadal była nuda. Więc to jest bardzo, bardzo mocne. Jak właśnie chciałbym powiedzieć tylko tyle, że ja już przerabiałem to tyle razy, że, że po prostu wiem, że nie da się idealnie wstrzelić rynek. Tellora miałem bardzo dużo. Sprzedałem za wcześnie. Tellor w tym momencie jest po pięćdziesiąt dolarów. Można powiedzieć, mogę się bić w pierś i powiedzieć, no zrobiłem źle, mogłem mieć znacznie, znacznie więcej, a w tym momencie a, znowu zjawisko pewności wstecznej wchodzi, mówię, tyle miałem, mogłem teraz sprzedać i tak dalej, i tak dalej. A co było przez ten cały czas, nie pamiętam. I chcę Wam tylko powiedzieć tyle, żeby, jaki przekaz tego filmu, żeby w pewnym sensie sobie, sobie z tym poradzić i nie bić się i nie walczyć z tymi decyzjami, które się podjęło. Podejmujesz najlepszą decyzję w danym momencie, z perspektywy czasu. Ona się okaże, czy była dobra, czy zła, ale to nie ma znaczenia. Warto się skupić na kolejnych, kolejnych gdzieś tutaj rzeczach. Według mnie, żeby w tym wszystkim zachować balans, to nie można być all-in. Nie można być all-in w fiatach, nie można być all-in w krypto. Trzeba znaleźć równowagę, bo wtedy ta równowaga doprowadza, że jesteśmy w stanie gdzieś podejmować lepsze, takie bardziej przemyślane decyzje i tak mocno nie czujemy tych emocji podczas wzrostów, spadków aż tak mocno, bo zawsze czujemy, ale aż tak mocno ich nie czujemy, jakbyśmy byli all in. Taki przekaz, zjawisko pewności wstecznej, trzeba sobie po prostu tym, trzeba sobie to uświadomić i z tym poradzić. Film, który, który był takimi moimi przemyśleniami odnośnie tego właśnie zjawiska, odnośnie tego, że patrzymy w lewą stronę i zawsze mówimy, mogłem zrobić to, mogłem zrobić to. Nie da się idealnie wstrzelić rynek, nie da się idealnie podejmować decyzji. To jest bardzo, bardzo trudne. Jeżeli w coś fundamentalnie wierzymy, jeżeli robiliśmy dobrą analizę i wierzymy, że dany projekt ma podstawę ku temu, żeby coś zmienić, no to dużo łatwiej nam się to trzyma przez x tam lat. Ale yy, z drugiej strony te osoby, które, znam różne osoby, które przetrzymały nawet bitcoina z, z kilku dolarów do, do kilku tysięcy i te osoby przeważnie miały na przykład jakiś taki, coś, coś takiego zdarzyło się w ich życiu, że na przykład nie mieli przez jakiś czas dostęp do tych jednostek i te jednostki wzrastały bez ich ingerencji, a gdyby ta ingerencja była wcześniej, to znacznie wcześniej by sprzedali. Więc to jakby to jest wszystko z jakimś takim zjawiskiem jakiegoś szczęścia, połączenie z jakimś przypadkiem, przypadkiem, ale to wszystko, wszystko gdzieś tam się sprowadza na samym końcu do tego miejsca, w którym po prostu jesteśmy. Dużo przemyśleń, dużo wrzuciłem tutaj w ten film, ale mam nadzieję, że okaże się to dla Was wartościowe i gdzieś tam stwierdzicie, że takie nagranie, gdzieś tam spojrzenie w to, w jaki sposób dana osoba się czuła w danym momencie, pomoże Wam w perspektywie czasu, aby gdzieś tam poradzić sobie ze swoimi emocjami, które będą towarzyszyć i które będą nas prowadzić do jakichś tam konkretnych działań. Życzę Wam, żeby te działania były dobre, poprawne i żeby zjawisko pewności wstecznej zawsze działało na Waszą korzyść, czyli możecie sobie powiedzieć sto procent dobre podjąłem decyzję, to był dobry ruch. Nie przedłużając już teraz, kończymy. Do zobaczenia w krypto prasówce. Trzymajcie się, cześć!